Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika. Lecimy sobie z Wolfgangiem, sorry, z naszą serią Czy umrę z dostatku. Um, I nie podoba mi się to, że mój dyktafon świeci się na różowo zamiast na biało. To jest bardzo niepokojące. Dobrze, let's see. Co ja mam tu do zrobienia? Dzisiejszy odcinek i następny będą krótkie, ponieważ nagrywam je teraz na szybkiego. Ponieważ gdyż iż nie mam takiej możliwości, żeby nagrywać w nieskończoność. Okej, już widzę. Dostawałam rage'a po raz stokroć i muszę jej odzyskać teraz wszystkie moje rzeczy. Które są gdzie? W jakimś wypizdowiu. Dobra. Rozumiem, że czekają mnie dwie rundki w tamtą stronę. Tak coś czuję. Dobra, lecimy. Myślę, że na pierwszy rzut najważniejszym tym będzie odzyskanie plecaka. Czekajcie, bo kulka tu leci. Ja chcę kulkę. W sensie biegacz. Nie, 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 tam nie biegnę. Ała! Don't touch me! No jeszcze umrę, to jest... O, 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 jedzenie. Nie chcę żądła, chcę jedzenie. Patrzcie, jakie jedzenie. Uleczy mnie. E, de, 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 de. Ja chcę to wszystko, ja chcę to wszystko, ja chcę to wszystko. Don't touch me! O Jezu, ta koza jest naprawdę... W... Kur... Dlaczego na mnie? Ja ci nic nie zrobiłam! Don't touch me, ja chcę miód. Koniec i kropka. A dlaczego ja? Był taki program, wiem. To jest jakaś fiolka. Nie, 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 nie odpuszczę sobie jakiejś fiolki, bez przesady. Czekajcie. Trochę miodu się nażremy. Jakiś kwiatek też zjemy. pięćdziesiąt sześć, ile mi to podnosi? Po trzy, matko, jak, jaka nędza, bida, po prostu. Ale dobra, ale nasz Wolfgang troszeczkę w siłę urósł i ja chcę tą fiolkę. O, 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 ojejku, ojejku. Ale ciężko. Bo żebym zabłądziła, to nie ten róg. Ja nie wiedziałam, że tu mam takie pająki. Co to jest? Elektromleko mogę zjeść, nie no fajnie. Ale będę potrzebowała kopa w dupę, to wtedy ewentualnie. Sobie myślę, skonsumuję. Jak na razie widzę tu trzy rodzaje mięsa. Mniam, mniam. Mm, no i tam, w tę stronę po mój plecak, dobra. Mm. A może ta elektrokoza to była po prostu, że przez to, że nie wiem, pierdyknął piorun czy coś. Nie, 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 nie. Czekajcie. O, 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 o. Don't touch me. Ile tu jest żarełka? Nie mogę. Muszę to wszystko zostawić. O, czekajcie, nasiona wezmę. Nasiona sobie zjem. Nasiona mogę zjeść. Dobra.
Po drodze pozbierałam więcej rzeczy niż co warto, na serio. Ty! Ojej, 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 nie, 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 ja się tu nie plątam, bo to się dla mnie źle skończy. Matko droga, ile do tego piórnika chciałam powiedzieć, plecaka. Marchewki witajcie. Co mnie dziabiesz, typie? Mhm, czuję. Czuję naszych mechanicznych przyjaciół, a propos mechanicznych. Weź mnie nie dotykaj. Nie mam dzisiaj ochoty, okej? Spadaj, pająk. E, okej, tu zginęłam, tak? Rozumiem, że... Kur... Jak mnie zaraz nie zostawisz w spokoju, to cię po prostu posądzę o napastowanie. Wynocha mi stąd. Mm. Ty, ty, czekajcie, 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 ja go muszę... Aha, aha. No, gdzie będziesz lazł? Gdzie leziesz? Ja muszę coś zrobić szybko. Czekajcie, skrzynkę tu zrobię. Um... Poczekajcie, stój. Ja wiem, że mi się pochodnia marnuje. Zrobię sobie jeszcze dziesięć pochodni. Naprawdę stać mnie na to. Ty kurby... O, wypinkalaj! Zjadać moje mięso, ty też wypinkalaj! Czekajcie, gdzie jest mój hambak? Hambat. Nie ma tu mojego hambata, mam to. Hadzia. Proszę was bardzo. Nie zginę. Nie ma takiej opcji. Chodź tu. Ty tchórzu, ty. Ty też mi stąd won! Idź mi stąd! Wszyscy mi stąd poszedł. Ja muszę... Stwórz. Stwórz. Dziękuję bardzo. Zrobimy skrzynkę. Nie, ja nie będę się z tym pierniczyć. To jest tak. Przechowaj raz. Przechowaj dwa. Przechowaj. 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 To mogę przecież po, razem ze sobą. Przechowaj. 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 Nie przyjrzyj się, tylko przechowaj. Powiedziałam wypinkalać mi stąd wszystkie stworzenia tego świata. Jak mnie denerwują te paskudztwa. O, widzę, że tutaj też deski miałam. No fajnie. Um, hambat. Właśnie, niech hambat do mnie wróci, to mogę zjeść. Zrobimy jeszcze jedną skrzynkę. A co mi tam? Raz. Dwa. Drewna mi nie brakuje. Trzy. Prawda, wszystko sobie schowamy. I jeszcze sobie poodkrywamy. Przechowaj raz. Yy, przechowaj dwa. A w sumie się mogę uleczyć. Przechowaj. Przechowaj. Ach, nie przyjrzyj, tylko przechowaj. To też przechowaj. Hmm.
Dobra, resztę wypadałoby zacząć powoli zbierać i jeść. No. W sumie zrobię jeszcze jedną dechę i zrobimy sobie skrzynkę w zapasie. Dobra. Przechowaj ogon i przechowaj mięso. To co, jakiś fight? Lecimy. A co tam będę się nudzić? Aha, zaczyna głodnieć, dobra. To jest dla mnie wyraźny znak, że muszę zrobić ognicho. Tylko to nie za blisko. E, I co? Przyrządzamy sobie powoli rzeczki i sobie pojemy. Aha, królik do mnie przyszedł. Cześć, Tuśku, co byś chciała ode mnie? Jakieś łódko. Ja cię sorry, mordzia, ale nagrywam, wiesz? Nie dam rady teraz ci poświęcić czasu. Poświęcę ci po nagrywkach. Co? Jakby ktoś był ciekawy, to batalia o zdrowie Tuśki dalej trwa, ale idzie nam coraz lepiej. Jesteśmy na dobrej drodze, wszystko wiemy co i jak, także wiecie. Jest dobrze. Się zastanawiam, nie no, bez przesady, dociągnę ten odcinek do y, dziesięciu minut i wtedy coś tam... Mm, I wtedy, wtedy się pożegnamy, no bo błagam, odcinki nie pojawiają się często. To żebym dawała mniej niż dziesięć minut, to już po prostu wiocha. Ja sobie przesmażę jeszcze te wszystkie. Wszystkie w sumie wypadałoby przesmażyć. Bo, bo jest tego naprawdę mało. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nie wiem, co robić. Wypadałoby wrócić do domu i się wyspać. Bo patrzycie na nasze życie, na nasz mózg, wszystko nam spada, a jedzenia nam nie brakuje. <clears throat> Przyznam, że yy, szczerze, że fajnie bawię się na tym świecie. Jest taki nietypowy. Na pewno. Super, mamy jedzenie na fulla. I to jest właśnie e, fajne. I pomimo tych wszystkich upiorków, stworków, które tutaj mamy, nie giniemy, bo... Bo, bo, bo jakoś to się kręci po prostu, tak? Co się tak patrzysz na mnie, królik, no? Jakbyście widzieli, jaki wzrok mi sprzedaje. Nie sprzedaje, jakim wzrokiem mnie traktuje, o. Tak to się powinno poprawnie powiedzieć. To wy byście padli ze śmiechu, a ja się palę ze wstydu. No co, Tusiaczku? Ja cię widzę, ja cię kocham, ale daj mi nagrać jeszcze dziesięć minut, proszę. No co, no, no co, kochana? No co tymi swoimi pięknymi oczkami? Co byś chciała? Jezus Maria, jakie ona robi do mnie takie oczy kocie, w sensie kota w butach. No, no tak, kochana, no co byś... Jezu, nie. Nie, dlaczego ja nie umiem mówić w zwierzęcym języku? Wiedziałabym, o co jej chodzi, a to ktoś patrzy na mnie tymi swoimi pięknymi patrzałkami, ja nie wiem, o co jej chodzi, no.
Ja sobie pozbieram. Co ja mogę robić? Halo, no szybciej dzień. Kaktus, bierzemy. Ała, troszeczkę zabolała, ale czekajcie. Kaktus się chyba przerządzało. I to jest na mózg? Dobrze pamiętam? O, i na życie. Pewnie ten jest na minusie, ujemny, ale jak dają, to biorę. No co tam, Tuśka? Ja chyba jednak będę musiała ten odcinek zakończyć i za chwilę nagram drugi. No trudno. Bywa i tak. Um, bywa i tak. Jaka to była piosenka? Nie pamiętam. Nie będę się błaźnić, jak Viki Gabor na, prawda, naszym Sylwestrze. Chociaż, no błagam, tak ikoniczną piosenkę pomylić, to już naprawdę nie wiem, kim trzeba być. Chociaż ona nie mieszka w Polsce, albo przynajmniej nie jest tak, tak bardzo polska jak my, nie? <laughs> Jak my Polacy. Czy ja widzę, że ten kot mi... Nie, myślałem, że już mi się zasadzał na po porzeczki. Sobie zjem najpierw tego motyla. Dla podratowania zdrowia. Dobra, nieważne, nie chcę mi się. Nie chcę zjeść te porzeczki. No, wróćmy do naszego... naszych skrzynek, to chciałam powiedzieć. Hmm. I ciekawe, co tutaj... Ojojoj, ale mi ścięło. Co tu możemy zrobić? Hm. Zastanawiam się, jak to rozgryźć, rozgryźć, ugryźć. Czy coś wziąć, czy... Nie wiem. Dobra, wiecie co? Tym przenoszeniem zajmę się po prostu w następnym odcinku, bo teraz mi tylko głowę to zajmuje. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!